Z tej strony Marek z bloga Okiem Parkowca. Zapraszam Was na kolejne wyzwanie od Zdrapki Wielkopostnej. A wyzwanie na dzisiaj brzmi następująco. Z bliskimi lub przyjaciółmi urządźcie sprzątanie świata. W normalnych <laughs> warunkach zachęcałbym Was do tego, byście wyszli na miasto, pewnie sam bym coś zorganizował do własnego parku, czy do Parku Narodowego, czy do najbliższej okolicy, żebyście zabrali znajomych i wspólnie posprzątali ten teren. No, sytuacja jest taka, a nie inna. Teraz zachęcam Was do tego, żebyście zostali w domach, a zaplanowali sobie na przyszłość, gdy czas epidemii się skończy, gdy wszyscy będziemy mogli wrócić do normalności, przy najbliższym spotkaniu ze znajomymi przy wyjściu do lasu, czy też parku, urządźcie wtedy sprzątanie świata. Posprzątajcie wszystko to, co znajdziecie w swoim otoczeniu. Zachęcam Was do tego, żebyście nie potrzebowali specjalnej okazji, byście za każdym razem, gdy idziecie do lasu, na łąkę, na spacer, mieli przy sobie niewielki worek, żebyście zabrali co najmniej 5 śmieci z lasu, to już będzie dużo. Jeśli każdy z nas posprząta 5 śmieci, to tych posprzątanych będzie naprawdę dużo. Zachęcam Was do tego, żebyście teraz zostali w domu, a gdy epidemia się skończy, żebyśmy wspólnie ruszyli do lasu i urządzili sprzątanie świata.